Siemka. Dzisiaj powiem o potencjale beztlenowym na kilku przykładach. Ja do tego potencjału beztlenowego, jak zauważyliście, często wracam, no bo to jest taki w sumie mój ulubiony szlak metaboliczny i według mnie jedyny słuszny, który, którego angażowanie sprawia, że no ma wiodący wpływ na rozwój naszego ciała. I, no i też w sumie to, co pokażę, to żeby nie mylić to, że beztlen to jest ciągłe jakieś walenie interwałów i tak dalej, bo w ogóle nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby w jakiś sposób angażować się beztlenowo w różnych formach ruchu. No ale dobra, nawiążę, zacznijmy od sportów wytrzymałościowych i weźmy sobie na pierwszy taki rzut kolarstwo. A jeżeli chodzi o kolarstwo, no to chyba najlepszym przykładem będzie tutaj Sagan, który ma mega mocno rozwiniętą właśnie tak zwaną energetykę beztlenową, czyli jest w stanie gość wejść na bardzo wysokie moce powyżej swojego V dwa max, tak, tak zwanego, i utrzymać to przez tam kilkanaście do kilkudziesięciu sekund, nie? Lecąc właśnie na, w cudzysłowie po prostu w pałę, nie? I za każdym razem to robi e, tuż przed metą, kilkadziesiąt, kil, kil, kilkadziesiąt, kilkaset metrów. I on właśnie dzięki temu najczęściej wygrywał, e, bo tudzież wygrywa dalej, bo skupiał się na rozwijaniu właśnie tego potencjału, pomijając oczywiście to, że ma do tego predyspozycję, no bo y, przekrój poprzeczny mięśnia, czyli jakby tonus mięśniowy jego nogi, który jest niemały, bo jest duży dosyć, plus to, że jest jeszcze ciężkim kolarzem, to też pomaga w, w sprincie. Ale chodzi o to, że tonus mięśniowy, czyli tak zwana e, ta skład włókien mięśniowych i tak dalej, które u niego są dosyć dobrze, do, dobrze jest je wyposażone, jeżeli chodzi o tak zwane szybko kurczliwe i mieszane, no to może właśnie on to wykorzystywać. E, natomiast jak na przykład zobaczycie sobie na Michała Kwiatkowskiego, który też ma bardzo dobrze rozwinięty beztlen, no bo uciekł w jakiś sposób, tak, na te pięć kilometrów przed metą, czy nawet więcej, w Ponferradzie w dwa tysiące czternastym, w ten sposób zdobywając mistrza świata, ale zrobił to dlatego, że też właśnie ma rozwinięty beztlen w jaki sposób. Nie ma on na przykład tak wysokiego piku mocy maksymalnej beztlenowej jak Sagan, ale ma bardzo dobrą pojemność beztlenową, czyli na przykład w przeciwieństwie do Sagana jest w stanie utrzymywać dłużej beztlen. To akurat wiem z oficjalnych źródeł od naszego pana profesora Zatonia, który wspominał o jego bardzo charakterystycznym składzie krwi, który zapewnia mu właśnie bardzo dobrą zdolność do kwaszenia się. Nie pamiętam, jak się to nazywało, dwuwęglany czy coś takiego, nie? I on sam zresztą, badając go, kiedy on miał szesnaście lat, powiedział, że to jest kwestia czasu, że on zostanie mistrzem świata i jak widać się nie mylił. No i to jest ta cecha właśnie u Kwiatkowskiego taka e, nadrzędna, że niższe moce, ale w dłuższym czasie jest trwania jest w stanie to utrzymywać. E, chociaż Na przykład w tej Stradzie Bianchi, czy Bianchi, nie wiem jak to się wymawia, w dwa tysiące czternastym, którą Kwiatkowski wielokrotnie wygrał, to on tam właśnie miał z Saganem ucieczkę od peletonu, a tuż przed metą Sagan leciał pod górkę, ale Kwiatkowski go wy, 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 wy tego, nie? Łyknął i to dosyć spektakularnie. Natomiast zrobił to bardziej, no bo w sumie powinien dać radę, nie? Sagan to zrobić, tylko że Sagan po prostu jest ciężki, bo Sagan tam ponad osiem dych waży, a to jak na kolarza jest dużo. Wiadomo, że na tak długim wyścigu też inne aspekty odgrywają rolę, typu tam zmęczenie i tak dalej, nie? Może mu glikogenu zabrakło albo coś. Natomiast na przykładzie triatlonu, no to sławne finisze, finisze Xaviego Gomeza, który latami rywalizując z braćmi Brownlee w pucharach świata w triatlonie, to no, oni zawsze są wyjadaczami, ci bracia Brownlee, oni zawsze są w czołówce, Gomez jest za nimi. No i tuż przed metą jeden z nich zawsze chce się oderwać, wchodząc na swoje V dwa Max na stówę i dokładnie to samo robi Gomez, który nie do końca pozwala sobie na to i utrzymuje z większym grymasem twarzy, zresztą jak to jesteście, nie wiem czy jesteście w stanie to zobaczyć, ale tak jest, utrzymuje ich tempo i oprócz tego, że prawdopodobnie bardziej go to męczy, to krótkoterminowo jest w stanie tuż przed metą i jeszcze mocniej się wkręcić na jeszcze wyższy beztlen. Czyli jest w stanie wykorzystać, bo ma wytrenowany potencjał energetyki beztlenowej, jest w stanie ją wykorzystać do finiszu i robi to naprawdę, robił to świetnie po prostu, wielokrotnie dosłownie. No bo ogólnie, jeżeli chodzi o ten potencjał beztlenowy, tutaj chcę dodać taką jedną rzecz, on działa, on u nich działa, ale pamiętajmy o jednej rzeczy, on działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy idzie w parze z rozwiniętym potencjałem tlenowym, czyli trzeba być wytlenowanym, żeby móc wykorzystywać beztlen i to wtedy ze sobą fajnie współgra i robi świetną robotę, bo jeżeli tlenu nie będzie rozwiniętego, to nie jesteśmy w stanie utrzymywać potencjału energetyki beztlenowej, ponieważ od razu nas zatyka. Wytwarzają się przemiany beztlenowe i po ośmiu sekundach jest nara. Dlatego, że potencjał tlenowy w czasie rzeczywistym wytwarzanych przemian beztlenowych jest w stanie je utylizować i niwelować. I dlatego właśnie to u zawodowców tak fajnie wygląda. Co nie oznacza, że to jest takie łatwe. No ale dobra, pójdźmy sobie na przykład coś, co wydawałoby się na pierwszy rzut oka jest takie stricte beztlenowe, nie? Typu właśnie crossfit, gdzie oni tylko siłę podnoszą. No bo jeżeli mamy do czynienia z ciężarami, których, nie wiem, ruch łącznej pracy nie przekracza kilku minut, tylko kilkanaście, kilka, kilkadziesiąt sekund i odpoczynek, no to wiadomo, że mówimy tutaj o aspekcie siłowym.
No ale co jest ciekawe, czy w związku z tym, że tam jest aspekt siłowy, to można mówić, że oni mają wydolność tlenową? No mają bardzo dobrą, jak cholera wręcz, bo powtarzają ten aspekt siłowy po krótkich przerwach wielokrotnie. To jest raz. Dwa, w bardzo szerokim spektrum ćwiczeń. Wiadomo, że są pod tym kątem wyćwiczeni, czyli to mnóstwo godzin spędzają na tych sztangach, przysiadach, burpeesach, drążkach, pompkach. Ale nie zmienia to faktu, że w tego typu ruchu, wysiłku jest bardzo mocno angażowany beztlen, a mimo to nie zatyka ich bardzo i dalej robią kolejne ćwiczenie, również o charakterze beztlenowym. I żeby takie coś powtarzać, trzeba mieć bardzo dobrą wydolność tlenową, żeby móc się właśnie regenerować szybko między seriami i to znosić nawet. E, pomijam już to, że są bardzo fajne w crossficie na przykład zawody z bieganiem, nie? Kamizelka dwadzieścia funtów, czyli około dziesięć kilo. Jedna mila do przebiegnięcia, sto podciągnięć na drążku, dwieście pompek. Oczywiście wiadomo, że z, odpo- wiadomo, że z odpoczynkiem. No i trzysta przysiadów, nie? I później znowu jedna mila. E, tylko że żeby coś takiego zrobić, to no, powiem wam tak, no ogólnie szacun. Szacun, jeżeli chodzi o treningi. Aha, jeszcze jedno, co chciałem dodać. Jedna mila przebiegnięta w czasie sześciu minut. Gościu po sześciu minutach przybiega i zaczyna robić pompki, więc sześć minut na milę to jest około cztery zero na kilometr. Tak a propos wydolności crossfitowca, który ma kamizelkę dziesięć kilo plus jeszcze sam w sobie dosyć dużo waży. I dokładnie to samo mamy w pływaniu. Jako że pływanie jest takie same w sobie na tych dystansach do stu do dwustu metrów beztlenowe, do dwustu metrów już takie tlenowe bym powiedział, ale weźmy takie typowo tlenowe na tysiąc pięćset metrów, gdzie taki znany już rekordzista Sun Yang, nie? czternaście i pół minuty trwa w jego przypadku wyścig, no więc jest gościu na czystym tlenie. Ale to nie zmienia faktu, w jego przypadku oczywiście, bo nie każdy pływak to robi, akurat on robi. I a propos tonusu mięśniowego, który niekoniecznie, bo już to powiedziałem na przykładzie Gomeza czy coś, tak? Który niekoniecznie jest jakby takim głównym wykładnikiem potencjału beztlenowego, bo można go u każdego wytrenować. To on jest skrajnie szczupły ten pływak, a mimo to ostatnie sto metrów leci techniką sprinterską. Gościu po prostu przerzuca się na wiatrak i leci. To, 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 jest, to też pokazuje, że w jakiejkolwiek dyscyplinie by to nie było, jeżeli chodzi o coś związanego z wytrzymałościówką, a już tym bardziej wiadomo w sprinterskich dyscyplinach krótkodystansowych, no to ten beztlen jest. I to począwszy od, że tak powiem, biegania długodystansowego, poprzez tam triatlony, pływania. No i wiadomo, że crossfity czy też sporty walki, nie? Sporty walki to odrębna kwestia. Tam beztlen jest jakby że tak powiem, taki z doskoku. On powinien się pojawiać błyskawicznie i błyskawicznie znikać, a reszta jest jakby na zasadzie takiego relaksu, bo sport walki to jest skomplikowany temat, tam powinien być re- relaks i totalny luzik i po prostu szybka akcja beztlenowa. Znaczy ja w ogóle tutaj nie chcę tego tematu za bardzo się w niego wgłębiać, bo na poziomie e, polskiego tam boksu czy jakiegoś tam K S W to to jest jeden wielki cyrk i kpina. To jest po prostu śmieszne, bo jeżeli chodzi o boks, to to e, jest to jakaś, nie wiem, medytacja dwunastorundowa i gapienie się w siebie, tam się nic nie dzieje, podkreślam, się nic nie dzieje. Oczywiście nie mówię o stu procentach zawodników, tylko o większości. No bo są tacy, którzy tam mogliby się pochwalić. A na tym takim naszym M M A-owym, yy, yy, że tak powiem też, yy, to, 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 to nie wiem, co to jest to nasze M M A, to jest jakieś, to, tam się bzykają przez trzy rundy, przez piętnaście minut leżą na sobie i się bzykają. No bo okej, wyrażam, przyznaję z całym, z czystym, z czystym sercem wyrażam, przyznaję się pogardę, ale taka niestety jest prawda, to jest moja obiektywna ten opinia, bo kiedy zobaczycie sobie na międzynarodowy boks, to on wygląda trochę inaczej w porównaniu do polskiego i zapewniam was, że każdy Polak, jak na przykład z niniejszym gościem by miał stanąć, to by się zesrał e, dziesięciokrotnie. E, ale to nie jest wina Polaków, tylko jest to wina po prostu e, podejścia do treningu i po prostu zawsze się ustawia tych naszych Polaczków e, z jakimiś ciotami i się jaramy, że mamy mistrza Polski z kimś, kto e, je chrupki przed telewizorem. A prawdziwi sportowcy na międzynarodowej, że tak powiem, arenie nawet nie chcą kogoś takiego jak nasi, nasi zawodnicy brać, nie? No a o, o U F C to już w ogóle nie, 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 nie wspominam, gdzie na międzynarodówce to jest krótka piłka, dosłownie krótka piłka. Tam, tam nie ma bzykania się po piętnaście minut, tylko tam po prostu chwila nieuwagi i ten, który jest szybszy, wygrywa. No i proste. To ogólnie taki poglądowy filmik, nie? Ja polecam się jakby tutaj zastanowić nad tym, co was, by, co was kręci i co chcielibyście sobie na przykład wybrać dla was. Specjalnie też tutaj trochę wrzuciłem tego crossfitu czy też sportu walki, ale pokazuję wam, że ten beztlen przejawia się wszędzie i to to jest jedyna, w, jeszcze raz podkreślam, opcja wysiłku, która buduje. Bo, bo jeszcze raz to podkreślę, zwykła strefa zielona to jest po prostu spacer, to jest, to jest chód, to jest tak siedzenie w korporacji, to prawie jak się do tego przyzwyczai, na początku to jest fajne, żeby nie było, ale to jest tak, jakbyście po prostu e, siedzieli w korporacji na, na krześle, bardzo porównywalne. E, więc na przykład jeżeli kogoś z was nie interesuje mm, na przykład zrobienie coś z tym tematem, to ja nieraz to powtarzałem, że zamiast na przykład biegać trzy razy w tygodniu, można biegać raz w tygodniu i dwa razy w tygodniu robić sobie jakieś tempówki, pobiegać sobie szybko lub coś tego typu. Tudzież w pływaniu, zamiast robić ciągle tlen od ściany do ściany, to można machnąć sobie sprint. Chociaż tutaj jest kwestia czucia wody i to jest osobna sprawa, bo trzeba i tak pływać w tym tlenie dużo, żeby mieć czucie wody, a to czucie wody zapewnia pływanie w sprintów. E, tak swoją drogą na marginesie. Więc bez czucia wody, czyli tutaj bez tego obligatoryjnego cztero-pięciogodzinnego pływania w tygodniu, czucia wody dobrego do sprintów nie będzie, jakby ktoś chciał wiedzieć.
E, natomiast jeżeli w ogóle nie interesuje Was ani kolarstwo, ani bieganie, ani tam triatlon, pływanie i tak dalej, no to można beztlen również robić w sposób taki mało inwazyjny poprzez niskie dawki kwasu mlekowego, ale poprzez po prostu bardziej takie statyczne czy średnio dynamiczne ćwiczenia, po prostu siłowe. Po kilkadziesiąt sekund, cokolwiek, co sprawi, że po prostu będziecie budować strukturę swojego ciała. Bo co prawda krótki czas na niskim poziomie natężenia mleczanu, ale i tak nie jesteście w stanie żadnych z tych ćwiczeń na przykład robić przez trzy minuty, bo jeżeli coś nie trwa trzy minuty, to jest to bardziej beztlenowe niż tlenowe. A najlepiej jak to trwa około trzydzieści sekund w porywach do minuty, to wtedy jest bardzo fajnie. A już pomijam to, że pompki na niniejszym obrazku, może niekoniecznie na piłkach, no ale zwykłe takie, no to ka- ka- każdy ogólnie facet powinien móc to zrobić, przynajmniej z dziesięć powtórzeń. A nawidziałem się wiele razy, że u większości, pomagając w dostaniu się do straży i do takie tam, że niekoniecznie jest to łatwe. Zwłaszcza do straży tutaj mówię. E, natomiast wielokrotnie wspominałem, że krótka praca siłowa łachy nie robi i daje świetne efekty. Oczywiście ciężar jest tutaj mile widziany, natomiast e, no, możecie wybierać, tak, pomiędzy jakby nakurwianiem godzin po wałach w zieleni, to jest też spoko jako medytacja, odmurzenie, relaks, jako podstawowa, ogólna, taka krążeniowo-oddechowa wydolność, ten tak zwany tlen, ale to w samo sobie tylko jest mało skuteczne długoterminowo, bo to po prostu e, niczego nie rozwija. To jest jakby, to, to, to równie dobrze można prawie nic nie robić. Natomiast to, że że tak powiem, bieganie ludzie traktują jako skutek uboczny od stresu, ale co zrobić, żeby tego stresu nie było, to o tym już się nie mówi. Jak sobie radzić ze stresem, to o tym się nie mówi. Pomijam już to, że jest aspekt niestawiających kusiek, oczywiście mam tutaj na myśli panów, wiadomo, w szczególności w Polsce, nie wiem jak w innych krajach, no i jest to plaga. Po prostu wszystkim wisi i w, mówi się o tym nic, no bo przecież nie można o takich rzeczach mówić, bo to są indywidualne, prywatne sprawy. Tylko że w telewizji jakoś, pomijając już to, że słyszę to od innych, ale w telewizji jakoś pojawia się reklamka jakiegoś yy, gównianej tabletki na yy, kuśka pion, yy, tylko że, no bo yy, jeszcze raz przypomnę, nic co w telewizji puszczone nigdy nie zostanie, jeżeli nie będzie stał za tym jakiś potencjał yy, finansowy. Więc jeżeli coś jest puszczone w telewizji, to znaczy się, że jest na to popyt. Tak, więc kuśko tabletki, spoko, tylko że nikt nie zastanawia się, dlaczego ci faceci, z całym szacunkiem współczuję ogromnie i szczerze mogę pomóc, mogę nagrać coś, jeżeli sobie tego życzycie. Nie zastanawia się nikt, dlaczego jest z tym problem, bo to jest odrębna kwestia, o której się w ogóle nie mówi. A notabene No dobra, to, to nie, nie, nie będę leciał zbyt grubo, nie? Także e, tutaj taka dygresja, nie planowałem tego ujmować w nagraniu, ale jeżeli chcielibyście nagranie tego typu, jak na przykład zrobić Kuśka Power, e, to ja wam mogę coś nagrać. Dajcie tylko w komentarzu znaka jakimś, że tak powiem, slangiem typu śpiew ptaka, albo po prostu no, wymyślcie coś, jesteście kreatywni, nie? Żeby nie było niby tendencyjnie, że chcecie to, bo tak, bo no bo przecież wstyd się przyznać, że ktoś może chcieć takie nagranie, nie? Ale jeżeli macie na przykład wyjebkę na, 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 na tabu i tak dalej, tak jak ja, że nie wstydzicie się mówić o rzeczach według mnie oczywistych, ludzkich, to to luz, nie? To piszcie. Obiecuję, że coś nagram na ten temat. Eee, no i co? Ja myślę, że to tyle. Eee, że tak powiem, trochę o beztlenie było. Eee, zakończyliśmy to tematem kuśkowym. Eee, także dziękuję wam bardzo za uwagę i trzymajcie się i do następnego nagrania. Siema.